I potem wciskasz pauzę, kontynuuj i dalej grasz, nie?
Mhm.
Ma taka kropka mrygać. Widzisz ją mrygającą?
No.
A jak taka jest kropka, to znaczy, że się nagrywa. Tak przejdź, przejdź się, tak.
Czekaj, bo ja pod słońcem.
No. Dobra.
Trochę tego muszę przerzucić.
Odejdź do. A to, będziesz miał jedną maskę taką ten? Dzięki. Jedną, jedną maskę ten.
Tak, będę miał, no.
Ej, masz może o-ringa jednego?
Dam.
Nie wiem, jak czekać już z urlopu.
No.
Ale pokażcie tu.
I cały
Dobra, jest. Jest.
No ale dobrze, kurwa,
Kurwa, mądry.
Mhm.
To na pewno czy gumka będzie trzyma to, wiesz, przy szale,
Pozytywnie.
Kurwa, zapomniałem, że lufą jedzie.
Ale od razu wyciągnął, nie? Dobra, to ja nie będziemy się tam kurwa nic robić, dobra.
No.
Czemu?
Który to specjalista od
No, no to tutaj tak z tej strony stańcie z lewej.
Załóż zatyczkę na lufę, bo tak chodzi z tą klamrą.
Zatyczki, zatyczki też. Nie pamiętaj, że masz zatyczkę, kolego? To podejdź tam do serwisu, weź zatyczkę. Markery wydaliście zatyczkami? Zenek? No to proszę bardzo, zatyczki do lufy. Siedmiu. Dobra, dawać rączkę.
Nie zarobisz normalnie na loda dzisiaj.
Dajcie mu spokój.
Za, za osobę, wiesz, wejście po prostu na idzie sobie z rodziną, kurwa.
Kurwa.
Daj tam trochę dalej, Michał.
Dobrze, panowie wstajemy frontem.
Marker do wypożyczenia.
Nie, nie ty.
Mundur poświęciłem jeden.
A tamten, no, ptaka sobie zrobił.
Fajniutkie.
Dobre, dobre, nie?
A jak to zamontowaliście do tego?
Bardzo prosto. Wziąłem siatkę od hełmu, na, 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 nawiązałem to, a to potem przywiązałem, przyszyłem sobie w paru punktach i trzyma się.
Aha. No nawiążesz sznureczków. Wiesz, ty wolisz iść na piwo, on woli cały wieczór, nawet dwa, siedzieć i,
Siedzieć, nie? Pociąć, pociąć mundur.
Ro robótki, robótki ręczne.
i plątać, plątać.
Od zakładnika mundur, także wiesz.
Z całą rodziną siedział, nie?
Ten co uciekał, to nie miał szansy.
No, Marła, taki fajny jest. No.
Ja to na to spojrzeć.
Zaczynam mi broń tak skakać, nie? Ale miałem na full, no to mówię, a puszczę serię. Dostali seria. Patrzą się, kurwa.
Dzień.
I mamie.
Jak to tata w pracy jest.
Że, żeby